Mnie chodzi przede wszystkim o to, żeby publiczność, tak jak mówię, wzięła z tych piosenek to, co ma ochotę wziąć i poczuła to, co my czujemy w trakcie grania tej, tej, tej muzyki.
Kawą z ekspresu, kamykiem w kieszeni, nadmiarem czasu i skrawkiem zieleni, za parking opłatą przy uchu językiem, spacerem pod wiatą i dziwnym nawykiem.
Nie chciałabym być celebrytą <laughs> i nie powiem, że mam to daleko w nosie. Zupełnie nie, jakby nie, nie o to chyba w tym wszystkim mi chodzi.
Dwudzieste czwarte Dni Muzyki Jeunesses Musicales w Teatrze Sztuk otworzyła jaworznianka Beata Banasik. Jest ona założycielką zespołu, jaworznicką wokalistką, autorką tekstów, kompozytorką od wielu lat związaną z nurtem piosenki artystycznej, poezji śpiewanej oraz laureatką wielu ogólnopolskich przeglądów piosenki artystycznej.
Pana na środku autostrady i piszę, bo leżę pod ławką na trawie. Piszę, bo tymi listami chcę panu ułatwić ucieczkę od podłego stanu.
W kontakcie z publicznością zależy jej przede wszystkim na tym, aby słuchacze mogli poczuć to, co ona czuje na scenie. Bea B, jak podkreśla, chce być autentyczna dla odbiorców swojej muzyki.
Chciałabym być przed widzem sobą, tylko sobą, nikogo nie udawać, nie przebierać się, po prostu robić to, co kocham robić. Więc nie wiem, czy to mnie wyróżnia spośród innych artystów, natomiast mój cel jest właśnie taki, żeby być sobą.
Na Jeunesses Musicales wystąpiła ze swoim debiutanckim autorskim programem, na który składa się piętnaście utworów, a całość scala jeden temat przewodni.
Program zaczął tworzyć się na podstawie wszelkiego rodzaju korespondencji. Ja niczego ani nikogo nie cytuję w tych moich utworach, ale były one inspiracją. To, jak dobierałam repertuar, to tak naprawdę wszystko, co skomponowałam od ponad dwóch lat, przedstawimy dzisiaj i mam ochotę się tym podzielić z publicznością. Nie było jakby doboru repertuaru, natomiast wszystkie piosenki są scalane ze sobą właśnie tym tematem przewodnim, czyli korespondencją, listem.
Inspiracją do jej utworów są emocje, które towarzyszą artystce.
Tylko serce, serce, tylko, chociaż rozum boli mniej. Sama głowa taka ciężka, a bez serca bywa lżej. Może uciąć trzeba głowę, łatwiej będzie o połowę. Może skrócić trzeba męki, poznać powód.
O swojej artystycznej drodze mówi, że jest to realizacja jej pasji.
Staram się przede wszystkim spełniać moją własną i indywidualną pasję. Pasje niekoniecznie związane są z celebrytami czy z pudelkami. Przede wszystkim staram się spełnić. Wydaje mi się, że kobieta, zresztą człowiek spełniony, jest, jest, jest to bardzo ważna rzecz. Ja poczułam, że chciałabym to zrobić i tak właśnie i nad tym pracuję.
Chociaż na scenie występując przed publicznością daje z siebie wszystko, to jednak artysta to także człowiek i może napotkać na pewne problemy.
Też zastanawiam się nad tym, czy nie pomylę tekstu, <laughs> mimo że powinno być to teoretycznie o wiele prostsze, niżeli kiedy śpiewam piosenki czyjeś, niż moje własne.
Ustami płyną Myśli, głowa, serce, serce, głowa, tętnią zmysły, tłocząc chęci w rozmaitych korowodach. Tętnią zmysły, tłocząc chęci, żeby miłość domontować.
Zdarzają mi się momenty, w których zastanawiam się, czy nie pomylę własnego tekstu. To jest bardzo dziwne uczucie. E, natomiast staram się myśleć przede wszystkim o momentach, w których napisałam te właśnie piosenki. Czyli to były bardzo często bardzo ważne momenty w moim życiu. E, coś się działo, był jakiś przełom, był albo wielki smutek, albo wielka radość, albo rozczarowanie, albo zazdrość. I zazwyczaj korzystając z tych momentów y, pisałam te numery. Dlatego za każdym razem, jak śpiewam te piosenki, jakby wracam do momentów, w których, w których miałam możliwość napisania ich. Myślę o tym, co się stało i staram się przekazać widzom moją e, osobistą energię. A już każdy z widzów dopisuje sobie do tego własną i indywidualną historię.
W piątek, dwudziestego szóstego lutego o godzinie dziewiętnastej kolejna odsłona Jeunesses Musicales. Przeboje muzyki filmowej i musicalowej zaprezentuje Archetti, Orkiestra Kameralna Miasta Jaworzna.
A przecież brak siebie nam, trzeba przyznać, to pan wie i czeka na jakiś znak rozstań i powrotu. A przecież brak siebie nam, trzeba przyznać, to pan wie.